Chuj zaraz zginie, nie wie, co robi.
He dinked. A może on nie jest? Ja go trafiłem, ale
Co ty, dziadek, robisz?
Zabiłem? Zabiłem!
Na podwójny pik.
O.
Słyszę?
O kurwa, nie, nie, nie.
Leży.
Słuchajcie.
O.
To jest kurwa.
Zajebiście.
Paląca, paląca, paląca. Rops leży.
Schody idą.
Dżungla obity, dżungla obity. Po headzie. Leży.
I schody jeszcze.
Jeszcze jeden dżungla. Po headzie leży.
Schody uważajcie.
Schody jeszcze, schody.
Kurwa.
No ilu ich tu jest, kurwa?
Mam wiła.
Oj, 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 oj.
Sprawdź stronę CSGO Skins, gdzie codziennie możesz odbierać darmową skrzynię. Dostępnych jest wiele metod płatności, a z kodem MATHEO otrzymasz 2 zł 10 groszy na start i 10% bonusu do doładowania. Na stronie znajdziecie mnóstwo skrzyń, a co jakiś czas dostępne są specjalne eventy, w których możecie zdobyć niesamowite nagrody. Na stronie możecie również brać udział w bitwach na skrzynki z innymi graczami, a zdobyte przedmioty możesz wymieniać za pomocą funkcji Exchanger. Link do CSGO Skinsa znajdziecie w opisie. Strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich.
No one did city smoke, by the way.
I chill, I'm gonna do this smoke.
It's late, I think. Play, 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 pick, pick.
Yeah, okay.
Big box dead.
Holding temple.
Let's take a pick. I mid smoke. Not good.
Co jest? Co?
I out.
Co?
Ja trafiłem smoke akurat.
Co to jest za gra?
Chujowo się ustawiłem na tego smoka, kurwa no.
Zróbcie klipa!
I'm blind.
Guys! Move, what did you cover?
Behind one.
Ja pierdolę.
Kurwa.
One close banana. What? Oh, la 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 la.
That was the worst 1v5 I've done in my entire life, I think.
Flashing, flashing, flashing right.
One is dead, one heaven, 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 heaven.
Heaven, heaven.
Dead. Jeden.
One more. Guys, one more heaven, one more heaven. He's alone, he's alone.
Guys, kill.
Dawaj, flashuję ci.
Dawaj.
Leci.
Dead. There is smoke cave.
Wait, chill down, let me search cave. Window, блять.
I took bomb. Idę do ciebie.
Ja w smoku stoję na rampie.
O, idę do ciebie.
Ja wychodzę.
Last middle.
Może w smokach przejść ogólnie.
Ja idę na to.
Jakoś.
Jest, okno jest. Było okno.
Ja będę pikował to jakiś czas. Brawo.
Nie spodziewa się.
Kurwa.
Chyba że idziesz pod...
Wjeżdżamy?
Nie, poczekajmy.
Rampa jest jeden. Nie, rampa.
No to podchodź, to podchodź. Ja zostaję.
Pałac.
A ja się sam zabiłem.
O kurwa.
No ale Norwi teraz właśnie tego się obawiałem. Jeden kałach i kurwa jechanka. I rozpierdol na midzie. Ja pierdolę, no nie mówcie. Chłop solo rundę wygrywa. <laughs> Chociaż czekajcie, to kurwa Olas. Chce. Najebać Olek! Woo! Łatwo!
Kuchnia, czekaj! Czekaj, czekaj, nie pikuj!
Tak, spokojnie.
City! Ja pierdolę, no!
Ej, rozjebie cię destro, nie? Mogę plantować.
<laughs> Ja pierdolę!
No!
Mordo, nie w takiej rundzie, czemu ty to robisz?
Trener! Twoje trener! Pomóż im.
Ty kurwo.
I boost you, yellow, come.
Go, go. City, city, two city. Side one. Defusing, bro.
Defusing!
Bro, defusing! Oh my god, how is
Zajebie cię, kurwa,
Co on robi? No ja pierdolę, dobra. Go next.